Dzisiaj pogodny poranek w wielu miejscach i bardzo pogodne będzie również popołudnie. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Nigdzie nie pada, chmury gromadzą się na północy, ale w pozostałej części kraju bezchmurnie i malowniczo. Na termometrach od minus jednego do sześciu stopni w tym momencie, a wiatr jest słaby i umiarkowany. Ciśnienie powyżej tysiąca hektopaskali. Dzisiaj po południu na barometrach w Warszawie tysiąc osiem hektopaskali i kontynuacja słonecznej aury. Nieco więcej chmur na północy niż w centrum czy na południu, ale dalej możliwe wszędzie słońce. Na termometrach od sześciu do czternastu stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Najcieplej będzie na południu. W piątek już chmury i to te deszczowe na zachodzie i w centrum, ale nadal ciepło, od pięciu do dziesięciu stopni. Natomiast w sobotę już powoli zimowo w centrum i na wschodzie. Tutaj pięć, trzy, dwa stopnie i deszcz albo miejscami deszcz ze śniegiem. W kolejnych dniach przejaśnienia na przemian z chmurami, z których popada deszcz ze śniegiem. Możliwe, że w górach będą to opady tylko śniegu. Sprawdźmy, jak prezentują się warunki dla narciarzy dzisiaj w Polsce południowo-wschodniej. Wiosennie dwanaście, trzynaście, czternaście stopni, maksymalna pokrywa śniegu dziewięćdziesiąt centymetrów. Na południowym zachodzie również słonecznie i wiosennie, bo od dwóch do trzynastu stopni, maksymalna pokrywa śniegu osiemdziesiąt centymetrów. Czechy również pogodne. Tutaj w najcieplejszym momencie dnia cztery, pięć stopni i do siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów białego puchu. Na Słowacji również słonecznie od jednego do sześciu stopni i do siedemdziesięciu centymetrów śniegu. W Austrii miejscami deszczowo, ale na ogół bardzo pogodnie. Od jednego do czterech stopni, do siedmiu nawet. Maksymalna pokrywa śniegu sto czterdzieści pięć centymetrów. We Włoszech pogodnie, miejscami popruszy śnieg, tam gdzie będzie najchłodniej. Na termometrach od minus czterech do trzech stopni i do stu centymetrów śniegu. Szwajcaria, tu już więcej chmur, miejscami deszcz, ale lokalnie popruszy też śnieg. No i śnieg popruszy tam, gdzie pokrywy śniegu będzie najwięcej, czyli w Saas-Fee dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów. I na koniec Francja deszczowa, trochę śnieżna, ale tutaj śniegu dużo, trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów w Chamonix. Do zobaczenia.